Pytania, które zadawali mi mieszkańcy i czekają na odpowiedź ode mnie, bo obiecałam, że zadam te pytania, dotyczą ym, jaka ym, myśl przyświecała temu, by dokonać zmiany tej rocznicy, bo do tej pory to było zakończenie okupacji niemieckiej w Rawie Mazowieckiej, czy też rocznicowe wyzwolenie Rawy Mazowieckiej. Więc z czego wypływała inicjatywa, bo na te uroczystości zapraszał pan burmistrz, w związku z czym te pytanie kieruję do pana burmistrza. Z czego to wynikało, że zmieniła się nazwa tego wydarzenia? I drugie pytanie, które mi również zadali mieszkańcy, czy, te, czy nazwa tej uroczystości, czy ta rocznica wejdzie w stały kalendarz uroczystości miasta na następne lata?
Sprawa obchodów uroczystości związanych z przejęciem Rawy Mazowieckiej przez wojska sowieckie w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku z rąk niemieckich była tematem zastanowienia całego naszego gremium politycznego, można powiedzieć, partii i współpracowników, sympatyków, ponieważ uważaliśmy i uważamy nadal, że jedną z naszych ról jest odkłamywanie historii, odkłamywanie tych zaszłości, które przez ostatnie lata, długie lata miały miejsce w naszym, w naszym kraju. Jak pamiętamy, wydarzenia, które upamiętniano w styczniu, doroczne wydarzenia, były tytułowane mianem wyzwolenia Rawy, podobnie jak wyzwolenia Polski spod okupacji niemieckiej. Oczywiście zawiera się w tym część prawdy. Ja kieruję panią przewodniczącą do znakomitego referatu, panią radną do znakomitego referatu wygłoszonego przez pana Artura Guta właśnie przy okazji tej rocznicy, w którym to referacie on bardzo, w bardzo pełny sposób podsumował właśnie tę myśl, która nam przyświecała. Mianowicie, jeśli mówimy o historii, to rzeczą niezmiernie ważną jest mówienie całej prawdy, a nie tylko części prawdy. Cała prawda zaś jest taka, że owszem, Rawa Mazowiecka została przejęta z rąk armii hitlerowskiej, z rąk niemieckich, ale niestety trudno jest nazwać to wyzwoleniem, ponieważ było to de facto przejęcie przez kolejnego okupanta. I do tego sprowadza się konkluzja Z tego referatu i takie jest nasze rozumienie tej sprawy. Również pan Gut podkreślał, że jedna okupacja nierówna była drugiej, że okupacja niemiecka była znacznie bardziej w sensie społecznym, narodowym dolegliwa i intensywna. Przyniosła olbrzymie straty na przestrzeni pięciu lat wojny i nie można stawiać na jednakowym poziomie obydwu tych rodzajów dolegliwości, ale z kolei okupacja sowiecka trwała o wiele dłużej i w przestrzeni całej naszej historii przyniosła nie mniejsze straty, choć nie, jedna, nie, nie identyczne. Myślę, że w tej sytuacji nasz krok był krokiem w stronę prawdy. Miał on na celu przede wszystkim uzyskanie odpowiedniego efektu wychowawczego, dlatego że nasza młodzież, nasze dzieci muszą sobie zdawać sprawę z tego, że niestety, ale historia przebiega, nauczanie historii może przebiegać w sposób wieloaspektowy, że jednostronne poznawanie tych zagadnień prowadzi do problemów ze świadomością narodową i no, my nie możemy się na to godzić. Musimy, musimy reagować na to i naprawiać to, co zostało zepsute wcześniej. Dlatego też, dlatego też taka formuła spotkania, taka formuła obchodów tego wydarzenia, która, która miała miejsce. Myślę, że ponieważ jak być może słusznie nasi przeciwnicy polityczni zarzucają nam wielokrotnie, że w Polsce obchodzi się głównie wydarzenia smutne, tragiczne bądź noszące znamiona porażki, natomiast nie świętuje się świąt, które mają wydźwięk pozytywny, które, które czczą wydarzenia będące sukcesami w naszym, w naszej historii, w naszych dziejach, to podjęliśmy decyzję w oparciu o głosy, o wnioski naszych radnych, naszych sympatyków i naszych wyborców, by odejść od obchodzenia tej smutnej rocznicy, w której po pięciu latach strasznej wojny patrioci polscy, którzy powinni być zwycięzcami, no, okazali się niestety podwójnymi przegranymi. I, i dlatego myślę, że to były ostatnie obchody tego wydarzenia w Rawie Mazowieckiej. My będziemy obchodzić właśnie zgodnie z, z tą słuszną tendencją, będziemy obchodzić przede wszystkim wydarzenia radosne, wydarzenia, które budują nasze pozytywne myślenie o dziejach narodu polskiego i, i do tego będziemy zmierzać.
Nie mam absolutnie żadnych tutaj zastrzeżeń do formuły uroczystości, bo była to msza w intencji Rawian.
Którzy walczyli o sprawy słuszne. Było to złożenie kwiatów, była to prelekcja. Nie byłam na uroczystości, jak podkreślam, ale wielokrotnie odsłuchałam tej, tego referatu, który wygłosił pan Artur Gut. Jestem pełna uznania dla jakości tego referatu, dla wyważenia. Było, mówił on o prawdzie historycznej, ale był, było to w sposób wyważony, przystępny dla każdego odbiorcy, bo uczestniczyła w tym spotkaniu młodzież, dzieci, dla których przystępność przekazu jest sprawą bardzo ważną. Ale do czego zmierzam? Nie bez kozery pewnie mieszkańcy zadali to pytanie, które ja tutaj powtórzyłam. Czy te uroczystości, to wydarzenie wejdzie w stały kalendarz imprez? Usłyszałam, że nie, bo będziemy świętować radosne wydarzenia. Pan burmistrz odwołał się tutaj do wypowiedzi pana Artura Guta. Ja również, bo nawet pokusiłam się i sobie wynotowałam. Ludobójstwo Niemców jest niewspółmierne do ludobójstwa Sowietów. Niemcy zamordowali w powiecie rawskim cztery tysiące dziewięćdziesiąt pięć osób. Zesłali do obozów osiem tysięcy dziewięćset dwadzieścia sześć osób, w tym zamordowanych zostało cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt siedem osób. Pan Artur Gut w swoim wystąpieniu powiedział również o tym, że jeśli chodzi o naloty na Rawę, Sowieci dokonali jednego nalotu. Ja tutaj cytuję oczywiście wiadomości przekazane przez pana Artura Guta. Co spodobało mi się jeszcze, bo mówię, całe wystąpienie bardzo mi się podobało pod względem wyważenia spraw historycznych i że pan Artur Gut podkreślił w swoim wystąpieniu, że dzień siedemnastego stycznia został ogłoszony jako dzień wyzwolenia Warszawy i Rawy. Przez wiele lat, jeszcze jak chodziłam do szkoły, było to wyzwolenie Warszawy, Rawy i okolic. Możemy tutaj polemizować na ten temat, bo wiadoma sprawa, nasza historia, historia naszego kraju, naszego miasta była bardzo złożona i często były to wydarzenia bardzo trudne i odkrywają się kolejne karty historii. I, i świetnie, że tak się dzieje, bo każdy jest za prawdą historyczną. Nikt nie chce zakłamania. I proszę Państwa, czego mi zabrakło? Kogo? Tych, którzy w obronie naszej polskości, w obronie suwerenności kraju Narażali swoje życie. Nie widziałam kombatantów. Nie wiem, byli zaproszeni, nie byli, a jeżeli byli, nie przyszli, chyba to daje troszkę do myślenia. Kombatantów w naszej Rawie czy w okolicy nie mamy już wielu. Są to ludzie starsi, których z roku na rok ubywa. I dlatego też choćby przez szacunek dla nich należałoby chyba zastanowić się, czy czemu ich nie było na tej uroczystości. Jest ich coraz mniej, jak powiedziałam. Także w imieniu tutaj klubów wyrażam dezaprobatę do tego typu działań, bo jak mówię, nikt nie jest przeciwko prawdzie historycznej. A nazwa wydarzenia, nie wiem, czy aż do końca musiała taka być, skoro to było po raz ostatni organizowanie uroczystości z powodu tego wydarzenia. Dziękuję.
Kombatanci byli zaproszeni, byli również zaproszeni do e, pana wojewody, czyli do pana, e, nie pamiętam, e, lub do pana marszałka i wybrali tamto zaproszenie. Także jest to ich suwerenna całkowicie decyzja. Byli zaproszeni na te uroczystości. E, po prostu wybrali. E, tak, oczywiście. <clears throat> Natomiast nie było tak, że nie było żadnych kombatantów. Był pan Rajmund Gut, żołnierz Armii Krajowej, żołnierz batalionu imienia Kilińskiego, uczestnik Powstania Warszawskiego, mieszkaniec naszego miasta. Także on wybrał po prostu udział tutaj w Rawie, w prelekcji pana Artura Guta. <clears throat> Jeśli chodzi o te trudne prawdy i, i ten, to tak, one są trudne, ale po prostu jaka by nie była trudna prawda, o niej trzeba mówić. Ja też, tak jak pani radna, uczyłem się o wyzwoleniu Rawy, ale uczyłem się też o zbrodni w Katyniu, którą wykonali Niemcy. Uczyłem się o bandach Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych, która walczyła z, z polskością i z Polakami. <clears throat> Jak wiemy, jest to fałsz. Także myślę, że czas najwyższy mówić fałszowi nie. Prawdą jest historyczną, że okupacja hitlerowska skończyła się w Rawie siedemnastego stycznia, ale rozpoczęła się kolejna. <clears throat> W zeszłym roku obchodziliśmy obchody dwudziestopięciolecia odzyskania wolności. Nie można odzyskać wolności, nie będąc zniewolonym, czyli jakby w tej chwili władze państwowe przyznają, że tamten okres to po prostu była niewola.
Panie Przewodniczący, jesteśmy w tym samym wieku.
Chodziliśmy mniej więcej w tym samym okresie do szkół i też nas uczono historii. Mnie nie uczono, że Katyń to była zbrodnia niemiecka. Miałem przedmiot, jeśli nie na historii, to było przysposobienie obronne, było prowadzone przez emerytowanego majora Wojska Polskiego, gdzie wyraźnie powiedział, że Katyń to zbrodnia radziecka. Nie bał się tego. To były lata osiemdziesiąte. Pytanie w takim, w takim razie, czy zdaniem państwa Polska w ogóle została wyzwolona? Bo jeśli nie w czterdziestym piątym roku spod okupacji niemieckiej, była w, niewoli, w niewoli yy, pod okupacją radziecką, w osiemdziesiątym roku, co niektórzy twierdzą, że Okrągły Stół to była zdrada narodu,
osiemdziesiąty dziewiąty.
w osiemdziesiątym dziewiątym. Następnie w dwa tysiące czwartym kolejna zdrada, wejście do Unii Europejskiej. Panowie, do czego my zmierzamy?
To, to jest pańska opinia.
Nie.
Proszę nie przypisywać tego.
Naprawdę, naprawdę. Jednak mimo wszystko część Polaków uczestniczyła w wojnie. Część wspólnie z aliantami, część z wojskiem radzieckim. Uczestniczyli i wyzwalali Polskę. Na pewno, jeśli w czterdziestym piątym wyzwolili tą Polskę, nie jeden z nich nie był zadowolony z tej wolności, którą Polska uzyskała. Ale jednak osiągnięciem było, że nie byliśmy Republiką Radziecką, że mieliśmy język polski, że mieliśmy wasalny, bo wasalny, ale rząd jednak polski. To były te elementy, które były podwaliną do, do tego, aby w tym osiemdziesiątym dziewiątym roku uzyskać tą, tą wolność. Gdyby tego nie było, w tym momencie mielibyśmy to samo, co jest na Ukrainie. Doceńmy to, doceńmy bohaterstwo żołnierzy, którzy w swój sposób, w swój sposób byli patriotami. Bez względu na to, czy walczyli z armią aliancką, czy radziecką. I okażmy szacunek dla tych żołnierzy, dla kombatantów. Tego w tym tytule, w tym przekazie zabrakło. Szacunek dla pana Artura Guta, który przedstawił to odpowiednio w swojej prelekcji, Natomiast tytuł, który był na stronach internetowych, na zaproszeniach, powiem wprost, pani przewodnicząca przez delikatność nie powiedziała tego. Ja spotkałem się z określami. Ktoś przeczytał zaproszenie. Co oni od P I P. Tyle. Dziękuję.
Tutaj wypowiedzi pana burmistrza nie padło słowo, które by wyrażało brak szacunku dla kombatantów, ani dla ludzi, którzy po prostu walczyli w czasie drugiej wojny światowej. Odnosząc się do tego, do lekcji historii w pańskiej szkole, no miał pan szczęście. Mnie nie tylko w mojej szkole, czyli w Rawskim Liceum, uczono, że zrobili to Niemcy, ale również na studiach na Uniwersytecie Łódzkim. Też uczono mnie, że w Katyniu mordu dokonali Niemcy. Także no, po prostu miał pan szczęście trafić na takiego człowieka. Niestety takich ludzi było niewiele. <clears throat>
Czy pan Grzegorz Schetyna też był ten, tą samą uczelnię kończył?
Nie wiem, nie potrafię powiedzieć. Nie ze mną. <clears throat> Natomiast myślę, że na pewno uhonorowanie mszą ofiar jednego i drugiego totalitaryzmu było właśnie uczczeniem tych ludzi, którzy po prostu padli ofiarą tych dwóch totalitaryzmów.
Przysłuchując się tej dyskusji miejscami podniosłej, jałowej czasami, yy, chcę wprowadzić troszeczkę Państwa w inny nastrój. Yy, I mam bardzo dobrą propozycję, myślę, że dla wszystkich radnych i również dla panów burmistrzów, yy, aby tą kontrowersyjną datę i te obchody zamienić na świętowanie pamięci o naprawdę wspaniałych ludziach, którzy oddawali, ginęli dla naszej ojczyzny. Mówię w tej chwili o powstańcach styczniowych, o których wspominałem w poprzedniej kadencji. Również y, nawet y, występowałem, aby jedno z rond nazwać imieniem powstańców styczniowych. Y, cały czas y, dbam o to, żeby ta pamięć o powstańcach styczniowych w Rawie nie zaginęła i y, myślę, że kiedyś właśnie te ob- obchody w Rawie Mazowieckiej właśnie zrobimy w okresie stycznia w intencji powstańców styczniowych. A przypomnę, że z Rawy mamy się czym chlubić, ponieważ podniesiony do rangi generała Józef Śmiechowski, mieszkaniec Rawy Mazowieckiej, to jest nasza duma, nasza chluba. Również generał Antoni Jeziorański, pan Stroj, tutaj hrabia Strojnowski, Feliks Zdziarski. To byli ludzie, którzy oddali życie i walczyli o wolną, niepodległą Polskę.
Nie licytujmy się, że tu armia radziecka, tu armia niemiecka. I myślę, że yy, nie wiem, jak Państwo zaakceptują, to był dobry pomysł, żeby, yy, no takie jest moje zdanie, że jest dobry, a Państwo się na ten temat będą mogli odnieść i wypowiedzieć. Również yy, Pan Przewodniczący, Panowie Burmistrzowie, aby w miejsce właśnie tego wprowadzić yy, i czcić powstańców styczniowych.
My zapominamy o tych żołnierzach, o tych sześciuset tysiącach żołnierzy, którzy zginęli właśnie idąc pod, od Lenino do Berlina, ale nie tylko. I ponieważ mój tata i dwie jego siostry szły właśnie od Lenino do Berlina. Tata, jedna z cioć mieszkała tutaj w Rawie, pracowała i gdy słyszałaby, że w ten sposób na, jej walka, czy, czy ojca walka jest przez państwa nazywana, no to przepraszam. Nigdy te osoby nie były w partii, nigdy to, to, to byli albo robotnicy, albo chłoporobotnicy. Na pewno kochali ojczyznę i o tych ludziach trzeba pamiętać. Ja zawsze pierwszego, siedemnastego stycznia, trzeciego maja, pierwszego września, jedenastego listopada jako przedstawiciel spółdzielni mieszkaniowej idę z wiązanką kwiatów i składam na tutaj naszych grobach żołnierzy poległych. I nie mieszam tego politycznie. I bardzo serdeczna prośba, aby rzeczywiście tutaj nie... W tym roku oczywiście też złożyłem siedemnastego stycznia, zresztą nie tylko ja, przedstawiciele spółdzielni, ale nie tylko przedstawiciele spółdzielni. Złożyliśmy wiązanki właśnie siedemnastego stycznia i bardzo tutaj popieram panią Grażynę i tą stronę, która się upomina o tą datę. Przecież nie wszyscy wiemy o tym, a mój tata wyzwalał również Warszawę, Kołobrzeg i doszedł do Berlina, że w pierwszych dniach powstania nie kto inny, tylko polskie jednostki przepłynęły przez Wisłę. Że one z powrotem zostały wycofane, to jest inna sprawa, ale pamiętajmy i oddajmy cześć tym ludziom. Tyle z mojej strony.